Dzisiaj podpisaliśmy umowy, dwie umowy konkretne na miasto Dąbrowa Białostocka, a mianowicie 6 parków kieszonkowych, które będą zagospodarowane na terenie miasta. Cieszymy się z tego, bo jest to park kieszonkowy tutaj przy ulicy Jana Pawła II, między innymi przy ulicy Generała Sulika, przy ulicy Dworcowej, nasz lasek szpitalny w Dąbrowie Białostockiej, to ciąg komunikacyjny pomiędzy garażami do Biedronki i do osiedla Krzyżanowskiego. Cieszymy się, że udało nam się pozyskać te środki z Urzędu Marszałkowskiego i wspaniale je chcemy wydatkować dzięki firmie, która zgłosiła się do przetargu, a jest to też dla nas dobry powód do dumy, że jest to też firma lokalna i cieszymy się z tego, że Norbert Kalinowski tutaj z panem Kołpakiem we współpracy stworzą nam przepiękne miejsca przestrzeni dla naszych mieszkańców. Druga zaś umowa to umowa na tak zwane miasteczko ruchu drogowego. Skorzystaliśmy z dofinansowania CUPT-u, Centrum Unijnych Projektów Transportowych. Bardzo trudny był wniosek do złożenia. Z panem dyrektorem Maciejem Sulikiem tworzyliśmy ten wniosek wspólnie, ale udało nam się pozyskać dofinansowanie. Te miasteczko już tak zapomniane, można powiedzieć, przez mieszkańców, zyska nowy blask, nowe miejsce. To też chcemy połączyć ze ścieżką rowerową z ulicą Tysiąclecia, by jeszcze bardziej zachęcić naszą młodzież, dzieci i dorosłych do tego, by ruch drogowy i przepisy ruchu drogowego zgłębiać i jak najlepiej poznawać.
Tak, dzisiaj mieliśmy okazję w Dąbrowie Białostockiej podpisać dwie umowy. Ważne umowy, bo będzie dla mieszkańców z gminy Dąbrowa Białostocka, ale też i dla osób tutaj przyjeżdżających po prostu bardziej zieleni. Będzie tych terenów zielonych coraz więcej, dzięki temu, że pan burmistrz Dąbrowy Białostockiej wraz z radą, ale też i swoimi pracownikami z Urzędu Gminy złożyli pismo do Urzędu Marszałkowskiego Województwa Podlaskiego, otrzymali pokaźną kwotę ponad 600 tysięcy złotych na przebudowę swoich parków tutaj właśnie w gminie Dąbrowa Białostocka, z czego mam nadzieję już niedługo mieszkańcy będą mogli się cieszyć i z tych właśnie terenów, które tutaj powstaną.
Dzisiaj miało miejsce podpisanie dwóch umów dotyczących budowy 6 parków kieszonkowych tak zwanych w naszej Dąbrowie i miasteczka ruchu drogowego. Obydwie inwestycje będziemy się starali budować jednocześnie, z racji tego, że już zaraz zacznie się okres jesienny i bardzo nam zależy na tym, żeby jeszcze skorzystać z pogody. Prace będą polegały na remontach i przebudowie miasteczka ruchu drogowego i stworzeniu terenów zielonych w tych kieszonkowych parkach.